Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj ponowny miksik. Tym razem trzy szczęśliwe linie. Nie ma w kolekturze u mnie ani krzyżówek za dziesięć, za pięć nie ma. Yy, krzyżówek za trzy złote też nie ma. Tylko szczęśliwe linie, także, a lubię sobie tak po, posiedzieć, podrapać. No to wziąłem trzy. Do tego koniczynkę, żeby była dyszka. No i oczywiście świąteczny kalendarz za dyszkę z numerem dwadzieścia trzy. Szczęśliwe linie mam dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć i trzydzieści jeden i koniczynka z numerem dwudziestym szóstym. W szczęśliwych liniach na razie nic się nie utworzyło. A zaczniemy sobie od najmniejszej, od koniczynki. Czy dzisiaj będzie koniczynka? To się okaże. Mamy ślimaczka, wisienkę, drzewko, wewióreczkę, podkoweczkę i rybeczkę. No niestety, ale nie ma. A do wygrania było dwadzieścia złotych, ale grubo. No dobrze, nie ma. No to lecimy szczęśliwe linie. Szczęśliwe linie mamy. Na razie tu nic nie mamy. Numerem trzydziestym pierwszym. Mojego numeru nie było, trzydzieści trzy. Nic nie było dzisiaj. Więc trudno coś tu powiedzieć, czy coś ugramy, czy nie. Kwiatka nie ma. Wczoraj byliśmy na meczu Lecha. Istna masakra. Kurczę, jakie emocje do końca. Brameczka w doliczonym czasie gry na trzy do dwóch. trzy dwa. Radość niesamowita. Także super. Kolejorz dalej w grze. Dzisiaj losowanie pucharów. Zobaczymy, kogo wylosuje. Może Lazio Rzym. To chyba byśmy pojechali, jak Lazio Rzym by wylosował. Ale zobaczymy. Mm. I, i co? I nic. I nic. A nie, jest coś. D D D. Gdzieś musiałem coś przeoczyć. Mm. Co, co ja tu przeoczyłem?
To nie. Dzwonek i słoń. No, dwie nawet przeoczyłem. Trzy złote jest. No. Nie będzie zera. Mamy trzy złote w numerze trzydzieści jeden. Czyli nie ma zera. No to weźmiemy sobie dwadzieścia sześć. Księżyc. Słonik. Nie ma. I mamy co? Truskaweczki też nie ma. Czapieżak, czyli trefl. To by było na tyle. Sakwa. Czy mamy gdzieś tu sakwę? Mamy, ale to nam nic nie daje. I ananasy z naszej klasy też nam nic nie dają. Tu już chyba się gdzieś nie pomyliłem. I N A nie ma. No i z numerem dwadzieścia jeden. Zobaczymy tutaj, czy coś będzie. A mamy diament. <clears throat> Klucz. Gruszka. Mamy dwie, ale nic nam nie utworzyło. Śliweczka. Nie ma śliwki. <clears throat> Sakwa. Sakwa jest nawet trzy razy, ale też nic nie daje. I wiśnie. I będzie pustaczek. No tak. S i Q, czyli nadal trzy złote. Na pierwszą dziesiątkę mamy trzy złote zwrotu, czyli siedem do tyłu. <clears throat> Ale został nam kalendarzyk. Numerem dwadzieścia trzy. Trzymajcie kciuki, żeby pojawiła się gwiazdka. A mamy kulę, kartkę, piernik, renifer, bałwanek, łyżwa, dzwonek i stroik, świeca, anioł, sople. Na razie nic. Skrzat, kożuch i sanie.
Trąbka, kominek, bębenek, sama orkiestra dęta, a gwiazdki nie ma. Szyszka, skarpeta i ciupcia. I ostatnia szansa na gwiazdkę. Czapka, choinka, rękawica i niestety lizak. Ach, trzy takie same kwoty. Raczej nic tu chyba nie ugramy. No tu już jest tu. Ach, kurczę. No nie ma niestety. Dwie trzydziestki. No i konik na biegunach. No niestety. Dzisiaj porażka. R S. Dzisiaj porażka. Nie ma nic. Znaczy trzy złote jest. siedemnaście jesteśmy do tyłu. Tutaj tylko trzy złote w liniach z numerem trzydzieści jeden. Reszta niestety pusta. No ale co zrobić? Najważniejsze, że nie ma zera. trzy złote jest. Także dziękuję wszystkim za łapki w górę, subskrypcje, komentarze. Zachęcam do subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. No i cóż, jutro przerwa, będę w pracy. Także zrobię premiera, niby jutro jest mega linii i ekstra linia. Czyli podwójne uderzenie jutro, dwie premiery. A ja to zrobię w środę. Także widzimy się w środę. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie i do następnego. Cześć!